Witam. Tematem dzisiejszego odcinka będą polskie granaty, zarówno te używane w kampanii wrześniowej, jak i te, które produkowano na potrzeby konspiracyjnej Polski. W okresie międzywojennym opracowano dwa typy granatów, granat obronny i granat zaczepny. Granat zaczepny miał oznaczenie Z23, a granat obronny O23. W latach 30. dokonano modyfikacji w tych granatach, polegających głównie na opracowaniu nowego typu zapalnika. I tak obydwa granaty otrzymały zapalnik wzór 31, oznakowany symbolem WZGR31. Granat zaczepny zbudowany był z tłoczonej blachy z dwóch części, które łączone były po obwodzie, mniej więcej w połowie wysokości, taką wystającą kryzą. Na górze była szyjka do wkręcenia zapalnika. Granat wypełniany był sproszkowanym trotylem. Ważył razem z zapalnikiem około 360 gram. Granat obronny natomiast posiadał taki sam zapalnik, natomiast korpus był odlewany z żeliwa z takimi wyraźnie karbowanymi poprzecznymi i podłużnymi nacięciami, które miały ułatwiać rozerwanie się tego granatu na wiele odłamków. On po rozerwaniu się dawał około 600 odłamków, które rozpryskiwały się w promieniu około 50 metrów. Ten granat, podobnie jak granat zaczepny, napełniony był sproszkowanym trotylem. Ważył około 650-650 gram. Skorupy tych granatów produkowane były w trzech wytwórniach. W Końskich, w Warszawie i w Wilnie. Na skorupie tego granatu, na jednym z dolnych pól, jest literowe oznaczenie. K to jest wytwórnia w Końskich, Końskie, W to jest Wilno i M literka to jest Warszawa. Dodatkowo jeszcze wytwórnia w Końskie posiadała, granaty produkowane, skorupy tych granatów posiadały jeszcze takie dodatkowe oznaczenie w postaci wbijanych kropeczek po przeciwnej stronie tego oznakowania z literką, które symbolizowały numer wytwórni 1, 2, 3 albo 4. Zapalnik wzór 31 był całkowicie polską konstrukcją. Był to bardzo dobry zapalnik, bezpieczny, a jednocześnie odporny na warunki wojenne. Składał się on z zasadniczych trzech elementów, a mianowicie głowicy, gdzie umieszczony był cały mechanizm spuszczający iglicę. W środku była tulejka, gdzie był kawałek lądu, który był opóźniaczem i na samym końcu była spłonka detonująca granat. Specyfiką tych zapalników było to, że wewnątrz tej głowicy były umieszczone dwie iglice i dwie spłonki, co powodowało dużą niezawodność tego granatu. Uwagę także zwraca sposób zamocowania samej zawleczki i kółka do tej zawleczki. Zawleczka jest typu agrafkowego, zapinana podobnie jak agrafka. Uwagę zwraca fakt, że kółko zawleczki jest umieszczone po prawej stronie granatu. I tutaj istnieją dwie teorie, dlaczego tak jest. Jeden z kombatantów opowiadał mi, że przy chwycie w ten sposób łyżki, żeby uniknąć przypadkowego dłubania przy granacie w jakichś tam warunkach stresowych bojowych, żeby go odbezpieczyć, trzeba było wykonać taki ruch i w ten sposób podrywać. Inna z wersji głosi, że granat dla pewnego chwytu trzeba było złapać w ten sposób, czyli całą dłonią trzymało się granat i zabezpieczało się dźwignię i wtedy można było zerwać zawleczkę i rzucić granatem. Granaty, tutaj pokazuję jeszcze te skorupy tych granatów obronnych. To jest skorupa granatu wzór 23, a to jest granatu wzór 3, tak zwanego wzór 33. One się w zasadzie nie różnią niczym poza tym, że te granaty wzór 33 skorupy miały tutaj w szyjce dodatkowo jeszcze zamontowaną tulejkę taką aluminiową, nagwintowaną, w którą się wkręcało zapalnik. Miało to służyć temu, że zabezpieczało jakby dodatkowo jeszcze wysypywanie się tego sproszkowanego trotylu, a jednocześnie przy nakręceniu zapalnika, który miał dodatkowo jeszcze tutaj taką skórzaną uszczelkę, uszczelniało to po prostu skuteczniej ten granat. Takie granaty właśnie używane były w kampanii wrześniowej, ale także już po przegranej w 1939 roku bardzo chętnie stosowano je, o ile tylko była możliwość, stosowano je także w konspiracji. Niestety tych granatów było stosunkowo mało i były dość trudne do zdobycia dla partyzantów, jak i dla powstańców na przykład warszawskich. W związku z tym zaistniała pilna potrzeba produkcji granatów konspiracyjnych. Opracowano dwa podstawowe typy takich granatów. Jeden powstał i używany był przede wszystkim i produkowany przede wszystkim w Warszawie, a w zasadzie wyłącznie w Warszawie. To jest granat ET-40 Filipinka.
Nazwa granatu pochodzi od inicjałów twórcy tego granatu, Edwarda Tymoszka. Z kolei filipinka, powszechnie używana nazwa na ten granat, wywodzi się od jego pseudonimu konspiracyjnego, to jest Filip Tarło. Dodatkowo granat tutaj jeszcze miał oznakowanie, takie kropkowane białymi literami cyrylicą DUG 41, co miało sugerować, że jest to granat produkcji rosyjskiej. Skrót oznaczał desantna i udarna granata wzór 41 po prostu. Tutaj z kolei specyfiką tego granatu był jego zapalnik opracowany przez Edwarda Tymoszka jeszcze przed wojną, a miał być używany w granatach przeciwpancernych, które nie zdążyły wejść do produkcji jeszcze przedwojennej. Zapalnik był bardzo ciekawy, ponieważ był to tak zwany zapalnik bezwładnościowy o działaniu natychmiastowym. Żeby odbezpieczyć granat, trzeba było zerwać zawleczkę. W momencie, kiedy puszczało się, ta łyżka zabezpieczająca została przez sprężynę, która tutaj wewnątrz funkcjonowała, odchylona do tyłu. Przy locie granatu pęd powietrza zrywał dodatkowo tą zawleczkę, odbezpieczał całkowicie tutaj to. Ta zawleczka, która tam wewnątrz trzymała, blokowała dwa takie elementy bezwładnościowe, które były dodatkowo rozdzielone jeszcze sprężynką. W momencie, kiedy granat spadał, uderzał, powodowało to, że te dwa bezwładniki ściskały sprężynę, a jednocześnie ten górny bezwładnik zaopatrzony w iglicę uderzał. Iglica wtedy uderzała w element zapalający, w związku z tym następowało gwałtowne odpalenie tego granatu i wybuch. Te granaty produkowane były w Warszawie, najpierw w Rembertowie, w mieszkaniu Edwarda Tymoszka, po czym były produkowane w takiej powstańczej, konspiracyjnej wytwórni granatów na ulicy Królewskiej. Drugim takim typem granatu konspiracyjnego jest granat Sidolówka. Tu nazwa z kolei bierze się stąd, że korpus tego granatu ma kształt zbliżony, w zasadzie niemal identyczny, jak puszka, przedwojenna puszka Sidolu, czyli środka do czyszczenia metalu. Ten granat z kolei zaopatrzony był w zapalnik tarciowy. Trzeba było odkręcić, może pokażę na tym granacie, tutaj taką zabezpieczającą kapsułkę, wyjąć sznureczek, gdzie przy odciągnięciu powodowało się tarcie potarki i odpalenie z kolei też tej ścieżki prochowej, która powodowała zapłon i odpalenie granatu. Te granaty z kolei produkowane były nie tylko w Warszawie, ale także poza Warszawą, w okręgu kieleckim, a także w innych rejonach, gdzie działały duże oddziały partyzanckie.
Tutaj jeszcze mamy inny typ granatu, też produkcji konspiracyjnej, warszawskiej. To jest z kolei żeliwny granat, odlewany w postaci takiego kształtu zbliżonego do jajka, z tym, że z poprzecznym karbowaniem. I tutaj też jest inny, co prawda, ale to jest zapalnik tarczowy, to jest tylko fragment tego zapalnika zachowany. Z powodu braku tych granatów posiłkowano się także różnego rodzaju produkcjami konspiracyjnymi. Tutaj na przykład mamy taki dziwny granat. Jest to granat, który został skonstruowany z wykorzystaniem lampy karbidowej. Korpus takiej zwykłej lampy karbidówki, gdzie tutaj się sypało po prostu karbid nasączony wodą, a w tym przypadku po prostu materiał wybuchowy. Ten granat zaopatrzony jest, jak widać, w zapalnik wzór GR31 z obciętą, wyraźnie widać obciętą łyżką, ze względu na kształt tego. W związku z tym istniało takie ryzyko, że trzeba było natychmiast po zerwaniu tego zapalnika wyrzucić granat, bo nie było możliwości przytrzymania i opóźnienia. W powstaniu z kolei warszawskim, kiedy brakowało wszystkiego, niemal każdego rodzaju uzbrojenia, posuwano się także do tego, że po prostu z rur kanalizacyjnych, odpowiednio naciętych i zaspawanych, wykonywano takie korpusy granatów, gdzie zapalnikiem był po prostu zwyczajnie lont saperski, który odpalano i rzucano takim granatem. Te wszystkie granaty konspiracyjne wypełniane były szedytem. To był materiał wybuchowy uzyskiwany metodami takimi półchałupniczymi z chloranu potasu. Czyli po prostu bazą do tego był chloran potasu. Tutaj zaprezentowałem takie podstawowe typy granatów polskich używanych w czasie II wojny światowej na terenach polskich. Oczywiście była cała masa jeszcze różnego rodzaju innych konspiracyjnych produkcji, takich okazyjnych. Bywały granaty woreczkowe, gdzie po prostu zwykły woreczek wypełniony szedytem i jakimiś odłamkami, ścinkami metalu, gdzie był włożony zapalnik taki tarczowy jak do tego granatu, a także cała masa innych różnych takich konspiracyjnych produkcji, pokazujących, jak wielka paląca potrzeba była tego typu uzbrojenia na potrzeby właśnie walczącej Polski.